Na kongres przyjechałam na pewno po to, aby upewnić się, że to, co robię, jest dobre, żeby znaleźć też ludzi, którzy myślą podobnie jak ja, którzy mają podobnie, podobną wizję edukacji.
Znajdą się tacy, którzy potrafią wyjść poza. Tak?
Mojego wystąpienia, takiego trochę To jest czas na to, żebyśmy naprawdę uwierzyli w swój rozsądek, tak? Że oczywiście rozwój osobistych kompetencji we współpracy z innymi, bo tylko wtedy, kiedy pracujesz nad sobą, jesteś w stanie pracować też nad innymi i tworzyć właśnie takie środowisko. Kongres naprawdę zgromadził ludzi, którzy po prostu myślą podobnie i mają podobne potrzeby, którzy już y, czują się naprawdę stłamszeni w tym kokonie i chcą jak te motyle rozwinąć skrzydła.
Wszystko, co powiedziałaś, jest tak głęboko w moim sercu, w moich działaniach jeszcze nie ustaję, <laughs> ponieważ to, co jeszcze mam do zrobienia, jest przede mną.
Na kongresie najbardziej mi się podoba klimat, e, zaproszeni goście, super wspaniałymi wykładami. E, podoba mi się również atmosfera, e, to, że spotykam tutaj mnóstwo ludzi z różnych województw, to, że możemy wymienić się doświadczeniami, dobrą praktyką.
Jeżeli poważnie potraktować kategorię relacji, to wtedy podstawowy problem, który przed nami staje, to jest problem rozwiązywania konfliktów. Tak? Jak my w tych relacjach rozwiązujemy sobie, rozwiązujemy konflikty, w których stajemy się stroną.
Razem lepiej to dla mnie idea, która opiera się na współpracy, na możliwości czerpania z tego właśnie, jacy jesteśmy różni, co wzajemnie możemy sobie zaoferować. I myślę, że to jest właśnie droga do tego, żeby być dobrym liderem, po prostu współpracować ze sobą. I wy, przygotowując taki kongres, tego nas właśnie uczycie, że razem lepiej.
Jestem bardzo szczęśliwa, że, te, że doszło do tego kongresu, że go zrobiłyśmy i że naprawdę czujemy, że trzeba uczyć dla życia, a nie dla szkoły, że czas, czas na zmiany.